Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej naszych regularnych spotkań. Jest dzisiaj ze mną pan minister Maciej Wąsik, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dzisiaj głównym tematem będą kwestie związane z obostrzeniami oraz ich przestrzeganiem. Tak jak Państwo wiecie, trzecia fala koronawirusa powoduje, że aktualna sytuacja epidemiczna w kraju jest bardzo trudna. Zdrowie i życie obywateli oraz wydolna służba zdrowia to są priorytety, jeżeli chodzi o najbliższy czas, dlatego też tak ważne jest przestrzeganie wszystkich obostrzeń, które w tej chwili obowiązują. Rząd podjął decyzję, że od soboty dotychczasowe zasady bezpieczeństwa, które obowiązywały w 4 województwach, stały się zasadami ogólnopolskimi. Na rozwój epidemii wpływa nie tylko kwestia związana z przestrzeganiem obostrzeń, ale również fakt, że nowa mutacja wirusa, mutacja brytyjska, to w tej chwili w skali kraju od 60 nawet do 80% powodów nowych zakażeń. Rozszerzone zasady bezpieczeństwa będą obowiązywały na ten moment do 9 kwietnia. Tak jak Państwo wiecie, stale monitorujemy sytuację i zależnie od tego, jak będzie wyglądała liczba zakażeń oraz liczba osób, które potrzebują opieki medycznej w szpitalach, liczba osób, która potrzebuje respiratorów, będziemy podejmować stosowne decyzje. Ale żeby te obostrzenia miały sens, również ważne jest ich egzekwowanie. Dlatego też policja i wszystkie inne służby podejmują stosowne działania. Bardzo chciałbym, aby pan minister Maciej Wąsik przybliżył w kilku słowach właśnie te działania służb. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Policja oprócz zadań, które ma na co dzień do realizacji, realizuje także zadania związane z epidemią, ze zwalczaniem tej epidemii i codziennie do tych zadań jest delegowanych nawet 20 tysięcy funkcjonariuszy. Wczoraj była to niedziela. Mieliśmy do czynienia z pracą na tym kierunku ponad 15 tysięcy funkcjonariuszy policji. Policja realizuje kontrolę, interwencje, sprawdzając przestrzeganie przepisów epidemicznych i tylko w ten weekend takich działań było prawie 30 tysięcy. To były działania albo samej policji, albo policji z sanepidem. Te działania polegały na kontroli pojazdów komunikacji zbiorowej, obiektów handlowych, restauracji, siłowni, klubów fitness, dyskotek.
Policja sprawdzała, czy w tych obiektach obostrzenia są przestrzegane, czy te obiekty pozostają zamknięte zgodnie z przepisami wprowadzonymi przez rząd. Oprócz tego, przypomnę, policjanci dzień w dzień kontrolują przestrzeganie kwarantanny przez osoby, które zostały do tej kwarantanny skierowane decyzjami sanepidu. Przypomnę, w tej chwili jest 520 tysięcy osób w kwarantannie. Wczoraj policja wykonała 350 kontroli osób, które przebywają w tejże kwarantannie. Efektem pracy policjantów są sankcje. Najczęstszą sankcją są mandaty karne. Łącznie w weekend policja stwierdziła 7 tysięcy wykroczeń, które to wykroczenia były karane mandatami, wnioskami do sądu oraz w niedużej ilości pouczeniami. Jeszcze dzisiaj rozmawiałem z zastępcą komendanta głównego. Policja w najbliższych dniach będzie intensyfikować swoje działania, które mają doprowadzić do większego przestrzegania przepisów epidemicznych w Polsce.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Szanowni Państwo, jeszcze kilka informacji ze spraw bieżących. Chciałem poinformować, że na dzisiaj o godzinie 14 pan wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł wezwał przedstawicieli warszawskiego ratusza na spotkanie w związku z sytuacją ze szpitalem tymczasowym w Warszawie. Tak jak Państwo wiecie, ale też dla przypomnienia, wojewoda mazowiecki jakiś czas temu przekazał decyzję co do utworzenia szpitala tymczasowego na mocy decyzji właśnie pana wojewody. Ta decyzja spowodowała, że szpital został zorganizowany na poziomie Warszawy, również dodatkowy szpital tymczasowy. Natomiast w ostatnich tygodniach wielokrotnie spotykamy się z działaniami ze strony ratusza, które spowalniają efektywne działanie tego szpitala ze względu na brak współpracy w zakresie skierowania dodatkowych lekarzy do pomocy właśnie w tym szpitalu rezerwowym. Niedawno dyrektor Wydziału Zdrowia Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego poprosił panią wiceprezydent Renatę Kaznowską o przekazanie listy personelu medycznego z warszawskich szpitali, którzy mogliby zostać oddelegowani do pracy w Szpitalu Południowym, to jest ten drugi szpital rezerwowy. Taka lista do tej pory nie została przekazana przez miasto stołeczne Warszawę. W odpowiedzi na apel wojewody wpłynęły za to jedynie pojedyncze zgłoszenia, jeżeli chodzi o pomoc w zakresie udzielania właśnie pomocy osobom chorym w tym szpitalu. W związku z tym dzisiaj wojewoda mazowiecki wezwał na spotkanie przedstawicieli warszawskiego ratusza, wiedząc doskonale, że sytuacja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie szpitali rezerwowych, jest poważna. Liczymy na to, że warszawski ratusz pomimo dotychczasowych działań, które nie zadowalały nas, jeżeli chodzi o realizację opieki medycznej w szpitalu rezerwowym, podejmie stosowne działania i podejmie współpracę, bo przecież w tej chwili jest to ważne, abyśmy wspólnie działali na rzecz pomocy tym wszystkim, którzy potrzebują pomocy również w Warszawie. Druga informacja, która jest pozytywna dla naszego kraju, to informacja dotycząca agencji Fitch, która w ostatnim czasie utrzymała rating Polski na poziomie A- z perspektywą stabilną. Nasz kraj otrzymał pozytywną ocenę wiarygodności i wypłacalności pomimo koronakryzysu. Też wskazuje agencja na mocne fundamenty makroekonomiczne, w związku z tym liczymy na to, że taka rekomendacja też przysłuży się naszym działaniom zarówno w ramach tarcz antykryzysowych, jak i działaniom inwestycyjnym, które chcemy podejmować w tym roku, w momencie, kiedy zakończy się kryzys związany z koronawirusem. Kolejną rzeczą to są dwa spotkania, które jutro pan premier odbędzie w zakresie spraw międzynarodowych. Jutro odbędzie się spotkanie pana premiera z nowym premierem Japonii. Głównymi tematami są rozmowy dotyczące współpracy politycznej, gospodarczej, inwestycyjnej. Tak jak państwo wiecie, Polskę i Japonię łączy od wielu lat już wielowymiarowe partnerstwo strategiczne w zakresie nowych technologii chociażby oraz tematów inwestycyjnych. Pan premier zresztą w zeszłym roku też był na spotkaniu z premierem Japonii, jeszcze poprzednim premierem, aby te kwestie omawiać. Natomiast kryzys koronawirusowy spowodował, że kilka miesięcy te rozmowy zostały zawieszone. Polska stara się zainteresować stronę japońską przede wszystkim kwestiami związanymi z wysoko rozwiniętymi technologiami w zakresie modernizacji polskich zakładów energetycznych, ale również w zakresie oczywiście informatyki i innych nowych technologii. Jutro również odbędzie się tego samego dnia spotkanie pana premiera Morawieckiego z przewodniczącym Rady Europejskiej Charlesem Michelem oraz prezydentem Litwy i Rumunii oraz szefami rządów Belgii i Węgier. To jest rutynowe spotkanie przed zbliżającym się posiedzeniem Rady Europejskiej, które odbędzie się w czwartek i piątek. Tak jak państwo wiecie, głównym tematem posiedzenia Rady Europejskiej są tematy związane z koronawirusem, z tematem zwiększenia dostaw szczepionek, również odnowieniem zasobów produkcyjnych Unii Europejskiej w zakresie spraw medycznych, odnowieniem wszystkich łańcuchów dostaw w taki sposób, aby Unia Europejska w przyszłości była przygotowana odpowiednio do tego typu kryzysów, jaki mamy teraz. Ponadto oczywiście ze standardowej agendy unijnej również tematy związane z z relacjami międzynarodowymi. Tak jak wspomniałem, sam szczyt odbędzie się w czwartek i piątek w formie wideokonferencji, bo nie będzie standardowego spotkania w Brukseli, tylko będzie to tym razem znowu wideokonferencja. Tyle ode mnie ze spraw bieżących, natomiast bardzo zachęcam do zadawania pytań. Przypominam jedno pytanie od redakcji. Bardzo proszę, pan redaktor Łukasz Kisło, Fakty TVN.
Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty TVN. Ja mam pytanie do pana ministra Macieja Wąsika. Panie ministrze, czy pani Sylwia Kobyłkiewicz miała jakikolwiek, nawet nadzorczy wpływ na działania CBA w sprawie pana Daniela Obajtka?
Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, ja na ten temat mówiłem już z mównicy sejmowej i powtórzę, że informacje, które na ten temat pojawiły się w mediach, polegały na nieprawdzie. Pani Sylwia Kobyłkiewicz nie kontrolowała oświadczenia majątkowego pana Daniela Obajtka.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, Radio Nowy Świat, pani redaktor Klaudia Kowalczyk.
Dzień dobry, Klaudia Kowalczyk, Radio Nowy Świat. Na jakiej podstawie policja prowadzi czynności w sprawie nieprzestrzegania obostrzeń? Rząd nie zdecydował się na ogłoszenie stanu klęski żywiołowej, a same ograniczenia wprowadzą rozporządzeniem, a nie wymaganą przez konstytucję ustawą. Sąd Najwyższy będzie więc, tak jak robi to teraz, potwierdzał wadliwość wprowadzanych rozwiązań. Polacy zdają się być tego świadomi, w związku z tym po co państwo przeprowadzają kontrolę, skoro nie ma do nich podstawy prawnej? Rozumiem odwoływanie się do zdrowego rozsądku, no ale nie do każdego to przemawia.
Pani redaktor, przede wszystkim podkreślmy, że orzecznictwo sądu w tym zakresie nie jest jednoznaczne, to znaczy część sądów uchylało niektóre nałożone mandaty. Przypomnijmy również, że stan prawny pomiędzy tymi decyzjami, które były podejmowane ostatnio przez sądy, zmienił się do stanu obecnego, to znaczy jesienią zeszłego roku nastąpiła nowelizacja części ustawy, jeżeli chodzi o wprowadzanie nakazów i zakazów związanych z epidemią. W związku z tym ta podstawa prawna uległa pewnemu uściśleniu. Jestem przekonany, że tego typu uściślenia spowodują, że sądy już nie będą miały wątpliwości, ale podkreślę jeszcze jedną rzecz, że właśnie jeżeli chodzi o kwestie związane z mandatami, to orzecznictwo sądu w tym zakresie było do tej pory niejednolite i dlatego też były podejmowane jesienią zmiany ustawowe, aby te kwestie uściślić. Bardzo proszę, pan redaktor Cezary Jaszczyk, TOK FM.
Dzień dobry, Cezary Jaszczyk, Radio Tok FM. Ja mam pytanie o kolejne obostrzenia. Czy cały czas brany jest pod uwagę scenariusz zaostrzenia restrykcji po przekroczeniu 30 tysięcy nowych zakażeń dziennie? Ostatnie dane pokazują, że to może się stać już niedługo, a niedługo także są święta, więc czy rząd bierze pod uwagę na przykład przy zaostrzaniu restrykcji zakaz przemieszczania się w czasie świąt? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie redaktorze, od samego początku podkreślamy, że wszelkie decyzje związane z wprowadzaniem nowych zasad bezpieczeństwa związanych z epidemią koronawirusa podejmowane są na podstawie danych, które spływają do nas każdego dnia. W tej chwili od minionej soboty obowiązują nowe zasady bezpieczeństwa we wszystkich województwach w tym samym zakresie. Dotyczą one ograniczenia funkcjonowania galerii handlowych, dotyczą prowadzenia edukacji zdalnej w szkołach podstawowych w całości oraz innych obostrzeń, takich jak ograniczone funkcjonowanie hoteli, teatrów, kin, limity metrów kwadratowych na poszczególne powierzchnie, jeżeli chodzi o sieci handlowe czy miejsca kultu religijnego. W związku z tym te wszystkie obostrzenia mają charakter w tej chwili już powszechny. Natomiast jeżeli sytuacja epidemiczna będzie tego wymagała, oczywiście jest możliwe, że pewnych modyfikacji dokonamy. Natomiast czy to będzie tak daleko idące rozwiązania, czy to będą tak daleko idące rozwiązania, jak spekulują media w tej chwili, ja odpowiedzieć na to pytanie nie jestem w stanie. Natomiast popatrzmy, jak wygląda sytuacja w Niemczech, w innych krajach Europy Zachodniej. Tam w tej chwili obostrzenia są bardzo daleko idące. We Francji jeszcze niedawno i w tej chwili również obowiązuje 12-godzinna przerwa, czyli godzina policyjna, 12 godzin, czyli połowa dnia, to jest godzina policyjna we Francji. My oczywiście tak daleko idących rozwiązań nie chcemy wprowadzać, ale to pokazuje również powagę sytuacji epidemicznej w całej Europie. Bardzo dziękuję i bardzo proszę pan redaktor Krzysztof Berenda, RMF FM.
Dzień dobry, Krzysztof Berenda, Radio RMF. Pytanie do pana ministra Müllera i nawiązujące trochę do pytania, które już wcześniej padało. Sądy coraz częściej orzekają, że mandaty nakładane na podstawie rozporządzeń covidowych są nieważne, bo przygotowane przez państwa przepisy w wielu wymiarach nie trzymają się na przykład konstytucji. Równocześnie w zeszłym roku pan premier Morawiecki złożył do Trybunału Konstytucyjnego wniosek, mówiąc w uproszczeniu, o sprawdzenie, czy za bezprawne zakazy należy się przedsiębiorcom odszkodowanie, czy też nie. Chodzi tu o artykuł 417 KC. No i zdaniem przedsiębiorców, którzy łączą te dwa fakty, po prostu próbujecie państwo zablokować przedsiębiorcom możliwość starania się o odszkodowania za ewentualne bezprawne przepisy. I tu pytanie, czy wycofacie państwo z Trybunału tenże wniosek? Drugie pytanie, czy będzie dodatkowa pomoc dla przedsiębiorców za dodatkowe obostrzenia? Dziękuję.
Panie redaktorze, ja przypomnę, jeżeli chodzi o kwestie związane z podstawą prawną obostrzeń, jeszcze raz, że jesienią zeszłego roku została dokonana modyfikacja ustawy, która rozszerzała podstawę ustawową do tego, aby w sposób szczegółowy uregulować kwestię obostrzeń w rozporządzeniu. W związku z tym ta zmiana została dokonana. Liczę na to, że polskie sądy Nie będą już miały żadnych wątpliwości, choć tak jak mówię, to pojedyncze wyroki w tym zakresie powodowały pewne nieścisłości. Jeżeli chodzi o kwestie związane z tarczą finansową i kwestiami finansowymi, to jeszcze raz, ja zawsze na każdej konferencji będę to podkreślał, bo wiele osób próbuje zapomnieć o tym, jak wygląda kwestia tarczy finansowej, tarczy antykryzysowej. To jest łącznie ponad 200 miliardów złotych, blisko 200 miliardów złotych, które zostały już przekazane do firm tylko w tym roku, w 2021 roku. Na pomoc przedsiębiorcom i pracownikom polskich firm przeznaczyliśmy ponad 24 miliardy złotych. Dodatkowo również zostały zmienione zasady dotyczące umarzania środków finansowych z tarczy finansowej 1.0, czyli z pierwszej tarczy finansowej, a co za tym idzie, kilka miliardów złotych dodatkowo trafi do polskich przedsiębiorców dzięki temu, że mają pełne umorzenie subwencji, czyli tak jak Państwo widzicie teraz na slajdzie, pan premier ogłosił, że dodatkowe środki finansowe dzięki temu umorzeniu trafią, to jest łączna kwota około 7 miliardów złotych. W związku z tym to jest kolejna pomoc finansowa, która została skierowana. Oprócz tego przedłużenie tarczy branżowej, w związku z tym my stale w tym zakresie przedłużamy działania tam, gdzie to jest potrzebne. Oczywiście, jeżeli obostrzenia będą dalej przedłużane, również tarcza branżowa będzie przedłużana na podobnych zasadach. I bardzo proszę, pan redaktor Piotr Krupa, Telewizja Trwam.
Dzień dobry. Chciałbym zapytać, czy w związku z rosnącą liczbą zachorowań brany jest w ogóle pod uwagę scenariusz przesunięcia wyborów na prezydenta w Rzeszowie? I też chciałbym zapytać panów ministrów o opinię, bo pojawił się trzeci kandydat w ramach Zjednoczonej Prawicy. Pan Waldemar Kotula to jest kandydat partii Porozumienie. Z kolei po drugiej stronie jest jeden wspólny kandydat opozycji szeroko pojętej, pan Konrad Fijołek. Czy nie ma obaw, że to ograniczy państwa szanse na zwycięstwo w Rzeszowie? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o wybory w Rzeszowie, to perspektywa to jeszcze wiele tygodni, zanim wybory będą się odbywały w tym mieście. Natomiast mamy kwestię związaną z wyborami, które odbywają się we wcześniejszym terminie i w tym tygodniu powinny zapaść decyzje w tym zakresie. Natomiast ten termin rzeszowski to jest jeszcze długa perspektywa, więc tak odległej perspektywy czasowej nie sposób jeszcze oceniać, jak będzie wyglądała wtedy sytuacja epidemiczna i czy wtedy wybory będą mogły się odbywać. Więc te decyzje, jeżeli zapadną, to dopiero za dłuższy czas. Jeżeli chodzi o kandydatów w Rzeszowie, to oczywiście tutaj nasze poparcie, myślę, że też pana ministra, jest jednoznaczne. Jeżeli chodzi o panią wojewodę Ewę Leniart, liczymy na to, że pani wojewoda będzie faktycznie mogła pełnić swój urząd w przyszłości właśnie jako urząd prezydenta Rzeszowa. I bardzo dziękuję za wszystkie pytania. Zapraszam na kolejny briefing. Dziękuję bardzo.